Nie wiem czemu, ale się stresuję.
Podskocz do kablarki, przynieś mi jednego FBI-a. 3, 2, 1. Poszło.
Witam Państwa na siódmej konferencji ekspertów praw studenta.
Dwójeczka. Bliżej. Przygotuj się.
Siemanko, ja jestem Karol Kopiec, jestem komikiem. Chciałbym z wami chwilę może pogadać.
Czy ktoś powiedział przerwa?
Zapraszam Was do studia, zaczynamy za 15 minut.
Jedynka. Zaraz wchodzisz na żywo.
W pokojach macie przygotowane stanowiska, pełne skupienie i powodzenia.
Halo, halo, dobrze mnie słychać?
Włączcie kamerki i zaczynamy.
Cieszę się bardzo, że możemy spotkać się w naszym quizowaniu Kahoot.
Super, dzięki.